Witam, kochani, witam serdecznie. Dzisiaj jeszcze troszeczkę inaczej, kiedy będziemy mówić o nowinie na ten następny tydzień od 24 do 30 listopada, czyli do końca listopada 2019. I patrzę na ten czas, który tu jest pokazany, no bo to niezamierzone. Zatrzymałam się na scenie 2:36, 2:36, czyli 5-6, to jest właśnie wyjście, jak widzicie tutaj, wyjeżdża się z ciemności, gdzie jechało się w takim tunelu i teraz jest ta piękna, jasna rzeczywistość. Czyli trzeba było coś przejść, żeby wyjechać na coś nowego, wyjść na nową drogę. I 2103, czyli 3-3. No tak, w roku uniwersalnym numer 3, katalizator. Coś się musiało zmienić. W ogóle to mi przypomina motyla nawet, bo ten motyl, zanim stanie się motylem, też siedzi w tej ciemności i niewygodzie. Ale potem nagle się widzi tę jasność. Więc my tu już jesteśmy w znaku Strzelca. My jesteśmy w Marsie, w Skorpionie. Merkury w Skorpionie. Dużo energii. Jest woda, bo Skorpion. Głębokie, ale prawdziwe. Intensywne. A Strzelec mówi, hej, podróżuj, poznawaj, oświeć się, rozwijaj. Więc nic dziwnego, że otrzymaliśmy na ten czas dwie wiadomości. No było 2:36, tak? 2:36, więc dwie strony jak najbardziej. Chcesz się przekonać, czy zadziała? Spróbuj. Dopóki nie spróbujesz, nie będziesz wiedział. A więc żeby wyjść z tej ciemności, żeby stać się motylem, nie powie, o, ja wolę siedzieć w tej ciemności, w tej niewiedzy, ja wolę siedzieć tutaj, gdzie jest mi niewygodnie, bo jestem ogromnie ściśnięta, ściśnięty, ale kiedy wyjdę, to nie wiadomo, co mnie spotka. A tymczasem okaże się, że stanie się cudnym motylem, wolnym.
podziwiającym świat. No nie można było bardziej trafić na tę scenę, którą oczywiście niby trafiłam przypadkiem. <laughs> Bądź odważna, bo taki jest tytuł, Brave. Odwaga. I to jest na stronie 90 ta myśl, czyli gdziekolwiek stoi 0, podkreśla ważność numeru, a więc dziewiątka oznacza koniec. Skompletowało się coś, czyli my, dla nas jest to wiadomość, czyli coś kończymy. Czas otworzyć, słuchajcie, swoje skrzydła. Czas się wzbić w stronę swoją, swojej prawdy. Rozwinąć skrzydła i lecieć w górę. Szybować, poznawać, podróżować, kochać, podziwiać, być sobą. To jest to, co ja odczuwam, kiedy na to patrzę. Teraz na następnej stronie 91. Coś kończymy, coś innego zaczynamy. Dlaczego ktoś miałby wierzyć w ciebie, jeśli ty nie potrafisz uwierzyć w samego siebie? No, może być i w samą siebie, ale właśnie to jest świetne pytanie. Dlaczego chcesz, żeby ludzie słuchali ciebie, inwestowali w ciebie, w twoje projekty, w twoje usługi, w twój biznes, wierzyli twoim słowom, podziwiali cię, szli za tobą, jeśli nie wierzysz w samą czy samego siebie? Bo to są zupełnie dwie różne energie. Wierzyć w siebie lub nie. Być w ciemności czy być w świetle. Skulić się i siedzieć, nie wiem kim jestem i boję się wszystkiego, czy rozwinąć skrzydła i wzbić się w powietrze. Dwie kompletnie różne energie. Więc te wiadomości mówią: odważ się, pokaż się, powiedz, przemów swoją prawdę. Jeżeli boisz się czegokolwiek, martwisz się, czas przestać z tym. Czas dowiedzieć się więcej, nauczyć się więcej, szczególnie jeśli chodzi o nas samych. Wyjść wreszcie z tego ciemnego kanału, z niewiedzy, z zamartwiania się. Więcej być nastawionym na teraz. Czego ja się boję dzisiaj? No trzeba wyjść z tego i spojrzeć na większy obraz. Wyjść z tej ciemności, bo niewiedza, strach to jest ciemna energia, trzeci wymiar, która trzyma nas zakładnikami, niewolnikami. Dowiedzieć się więcej, nauczyć się więcej. Czas na dobę oświecenia, kochani, która już była tak dawno, ale to jest nowy rodzaj oświecenia, ponieważ podwyższamy naszą świadomość. Im wyższa świadomość, tym bardziej mamy rozpostarte skrzydła i wzbijamy się wysoko. Wszystko jest energią. Energia ma to do siebie, że wibruje, a wibracja ma swoją częstotliwość, niższą lub wyższą. My, wzbijając się w powietrze, w górę, do światła, do słońca, jesteśmy w wyższej wibracji. Więc no nie mogłam <laughs> chyba lepiej dobrać, naprawdę aż niesamowite, jak mi anioły wszystkie tu podsuwają to, co trzeba. Więc to jest ten cudny obraz tej ciemności. Wychodzimy na światło, a światło to wiedza, a wiedza to wyższa świadomość. Wiecie, no cudowne, aż się napatrzeć nie mogę. Także życzę wszystkim odwagi stania się sobą, prawdziwym, autentyczną sobą. Nie powtarzania tego, co mówią inni. Nie dopasowywania się do tłumu. Nie poleganiu na tym, co inni radzą i czego od nas chcą. Ale wreszcie czas być autentycznymi, odważnymi, wykazać się, pokazać, kreować i spełniać się, spełniać swoją życiową misję. Życzę wszystkim cudownego tygodnia. Buziaczki. Do usłyszenia.